Więcej niż jedno zwierzę to...
Owca?
Jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Lama. No nie, no to teraz...
Panie Krystianie, geografia, który kontynent jest najmniejszy?
Najmniejszy jest Watykan.
Kontynent to Australia.
A.
I uwaga, temat kompletnie z przyprawami nie mający nic wspólnego. Co lata, chociaż nie ma silnika.
Helikopter. A nie.
He, no jak? No jak? Helikopter bez silnika nie poleci.
Kto był twórcą i przewodniczącym Komitetu Narodowego Polskiego utworzonego w Paryżu w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku?
Ignacy Paderewski.
Roman Dmowski.
Wiedziałem przecież, że Dmowski, no kur...
sto dwanaście punktów i zabrakło szans. Sekundy w zegarku odmierza sekundant?
Tak.
Nie. Sekundnik.
Przepraszam, tak.
Sekundant przydatny jest w pojedynku.
Tak.
Nazywał się dawny typ roweru bez przekładni o przednim kole dużym i tylnym sporo mniejszym.
To był cyk, cyk, cykloped.
Niezupełnie. To był bicykl albo welocyped. Edukacja. W którym mieście w latach międzywojennych działał Uniwersytet Jana Kazimierza?
Uniwersytet Jana Kazimierza działał we Lwowie. Szukasz wojny, to ją znajdziesz. Numer dziesięć.
Owocowym?
Soczek.
Zabawka dla kota?
Piłka.
Komu płacimy?
Żonie.
Co rośnie?
Drzewo.
Drzewo rośnie, dobrze. No, z żoną fajnie.
I w Paryżu nie zrobią z owsa
Konia.
ryżu.
Ryżu.
I w Paryżu nie zrobią z owsa ryżu. Cudzoziemiec, który oglądał wydanie naszego teleturnieju, powiedział z podziwem, ale oni tam u pana mają mocne głowy. I trudno mu było wytłumaczyć, że po polsku jest pewna różnica między mocną głową a tęgą głową. W którym wieku Jan Zamoyski założył Zamość?
W wieku szesnastym.
W wieku trzydziestu ośmiu lat. Jak nazywał się gigantyczny goryl, tytułowy bohater filmów od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku?
Była to Godzilla.
Godzilla nie była gorylem, a goryl to był King Kong. Pan Janusz, który komiksowy bohater nosi przydomek Mroczny Rycerz?
Kapitan Ameryka.
Batman. Katarzyna Bąk, przyjechałam z Piekar Śląskich, wykształcenie pedagogiczne, pracuję jako wychowawca w placówce opiekuńczo-wychowawczej. Moje zainteresowanie to bieganie i obiady u siostry.
Co często zostawiamy? <laughs> Nie wytrzymała nerwowo. No trudno, nie kończę. Co często zostawiamy? Trzeba odpowiedzieć.
Dziecko.
<laughs> A zobaczycie, jakie jest pytanie. A pytanie brzmi tak. Co często zostawiamy w taksówce? <laughs> No dziecka nie. Kamil.
Portfel.
Portfel, dobrze. E, portfel jest.
Jan Plutecki z Nekli koło Nekielki, to ważne. Nie zajmuję się niczym. A zainteresowania mam takie, że czytam książki. Wszystkie, jakie mi w ręce wpadną.
Janusz Będkowski z Turku, z wykształcenia technik informatyk. Pracuję jako operator maszyn C N C. Moje zainteresowania to kino, podróże i żona kolegi Darka, Monika.
Wyjaśniają sytuację.
Dobrze. Przyrząd sportowy, jaki może trzymać w dłoni lekkoatleta. Co to jeszcze może mieć w ręku?
Sztacheta.
Y <laughs> No nie, to, to z dawnych czasów, no ale już powiedziałeś, że to sztacheta, trudno.
To jest...
To dawne czasy jakieś widzę, no, że facet ze sztachetą chodził po ulicy. No.
Chłopak z Grochowa, nie?
Chłopak z Grochowa. Lekkoatleci chciałeś dobrze, no bo...
Jak nazywają się pasiaste ssaki z rodziny koniowatych?
Stonki.
Zebry. Zoologia. Jak nazywa się drapieżnik z rodziny psowatych, który zamieszkuje pustynne rejony północnej Afryki? Ma ogromne uszy, puszysty ogon i jest barwy piaskowej.
Czy jest to kangur?
Nie, jest to fenek. Kangury nie. Jak nazywa się cienka kiełbaska z mielonego mięsa, niezbędny składnik hot doga?
Kiełbasa.
To jest parówka.
Pytanie ma e, pięć odpowiedzi. Co według powiedzenia można zrobić z kotem? Artur.
Powiesić kota.
Ojej! To ja nie wiem, gdzie takie powiedzenie jest, żeby kota powiesić.
Filip Udarski z Torunia, fizyk, z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
Zoologia. Jak nazywana jest samica jelenia?
Łosica.
Łania. Wstążki, świderki, muszelki, kokardki i łazanki. To rodzaje której popularnej potrawy z mąki?
Kluski.
To Makaron.
Kluski śląskie. Maka.
Makaron.
Obciąganie?
Wymaga krzesła. Niewątpliwie, ale...
Pani Joanna, biologia czy seradela? To roślina czy ryba? Tak. Roślina. Niestety odpowiedzi tak nie możemy uznać, chociaż padła po słowie roślina, ale postawiliśmy pani wy. Panie Sławomirze, pierwsze pytanie należy do kategorii pojazdy mechaniczne. Jak z francuskiego nazywa się nadwozie samochodu?
Podwozie.
Karoseria. No to kolej na pana Andrzeja Liter. Będzie pytanie z kategorii anatomia człowieka. Ile palców ma człowiek?
Człowiek?
Człowiek.
Dziesięć. Oj, dwadzieścia.
Po przywitaniu e, widzę, że niechętnie panie sobie.
Bardzo chętnie, tylko wstydliwie.
Chętnie, no. Nie, no dobrze, ja wiem, że to jak rywalizacja to na czarno, to gdzie ja tam będę z żółtym, nie? E, pytanie jest takie, uwaga. Małe, ale niebezpieczne zwierzę. Proszę. Ewa.
Kuna.
Kuna?
Kuna.
Kuna niebezpieczna. Ja wiem. Tyle niebezpieczna, że przegryza w samochodzie różne rzeczy.
Mucha.
Mucha niebezpieczna? Chyba nie, no. Ale może Monika coś dorzuci. Małe albo ale niebezpieczne zwierzę.
Szczur.
Szczur. Mamy szczura. Joanna.